Siemanko, MotoJitsu w jednym ze swoich ostatnich filmów, który macie tutaj podlinkowany, powiedział, że kiedy dojeżdżamy do jakiegoś skrzyżowania albo stajemy na górce, to powinniśmy stać w konkretny sposób, powinniśmy robić konkretną rzecz, żeby to stanie było dla nas najbezpieczniejsze. I powiem wam tak, wszystko jest fajnie, ale nie wszystko można zrobić czarne-białe, nie jest wszystko tylko dobre albo tylko złe. I teraz wam pokażę, co MotoJitsu powiedział, że trzeba robić, jak również moje zdanie na ten temat. A więc wyobraźmy sobie, że jesteśmy w drodze, dojeżdżamy do jakiegoś skrzyżowania, jedziemy i MotoJitsu powiedział, że robimy tak. Zatrzymujemy się, lewa noga na ziemi, prawą naciskamy od razu hamulec, puszczamy hamulec przedni i stoimy cały czas na sprzęgle z zapiętym biegiem i jesteśmy gotowi do ruszenia w razie, gdyby było jakieś niebezpieczeństwo. A swoją prawą ręką możemy majstrować przy motocyklu, możemy majstrować przy kamerce, możemy się poprawiać, robić wszystko, co chcemy. I w takiej sytuacji jest to oczywiście bardzo fajne rozwiązanie. Kiedy widzimy w lusterku, że coś się zbliża, możemy szybko zareagować i kiedy patrzymy, coś jedzie, szybko ruszamy i powiedzmy, że jesteśmy uratowani. Wrócę na miejsce. Wyłączymy motocykl. Oczywiście czerwonym przyciskiem. I teraz co ja uważam o tym, co powiedział MotoJitsu? Otóż jest to bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ pozwala nam szybko ruszyć. Jednak ono nie jest do zastosowania zawsze i we wszystkich sytuacjach. Zawsze trzeba mieć otwartą głowę na to, że czegoś nie zauważymy, będziemy zajęci operowaniem tutaj tą ręką i nie zobaczymy, że coś się na nas zbliża. Jak ja robię? Z reguły, kiedy wiem, że dojeżdżam do skrzyżowania, na którym zaraz pojawi się zielone, to owszem stoję, nie zmieniając biegu na neutralny, żeby można było szybko, płynnie ruszyć. Ale są takie skrzyżowania w Gdańsku i na pewno jest dużo takich skrzyżowań w całej Polsce i na świecie, gdzie stoi się po dwie trzy minuty na nim. I tutaj już powinniśmy trochę z rozsądkiem podejść do tego, czy faktycznie mamy męczyć to sprzęgło, tą skrzynię biegów, tym, że będziemy non-stop stali z wcisniętym sprzęgłem i zapiętym biegiem. Kiedy ja dojeżdżam do skrzyżowania, to jestem w troszkę odwrotnej sytuacji, ponieważ zawsze trzymam ten hamulec załączony i rękę na gazie. To, ta noga spoczywa na ziemi, a moja lewa noga spoczywa na dźwigni zmiany biegów. I kiedy dochodzi do sytuacji, teraz odpalę motocykl, żeby wam pokazać. Mamy wyłączone sprzęgło. Kiedy dochodzi do sytuacji, że widzę, że coś się dzieje, też jestem szybko w stanie zareagować.
Tak więc, jak już mówiłem, nie ma jednego dobrego sposobu na to, żeby ruszyć ze skrzyżowania, żeby na nim się zatrzymać. Nie możemy ślepo zapatrywać się na to, że jeżeli ktoś mówi, że mamy stać na sprzęgle, to będziemy stać na sprzęgle i wtedy jadąc przez miasto, w którym jest bardzo dużo skrzyżowań, na których długo się stoi, będziemy co sto metrów stawać na dwie trzy minuty cały czas z wciśniętym sprzęgłem i wyrabiać sobie nasze przedramię. Do wszystkiego należy podejść na miękko i z rozumem. MotoJitsu bardzo fajny dał przykład, jak można by stać na skrzyżowaniach, owszem, albo tych z góry założonych jako bardzo niebezpieczne, albo tych, na których te światła są bardzo krótkie, po prostu się przemieniają co tam co dziesięć sekund, co piętnaście. Więc wtedy faktycznie może nie ma sensu wybijać tego motocykla z rytmu, z tego biegu, tylko na jedynce już podjeżdżamy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i ruszamy znowu z powrotem. Ale w gruncie rzeczy ja uważam, jest to moje prywatne zdanie, że powinniśmy stać na luzie, tak samo samochodem. Owszem, sytuacja zawsze zejdzie te pół sekundy dłużej, czy może sekunda, ciężko mi jest określić, na tą reakcję, kiedy widzimy niebezpieczeństwo w lusterku czy gdzieś z boku, ale spójrzcie, kiedy stoimy nawet na takim sprzęgle i mamy tą rękę z boku i coś operujemy, to nie zawsze widzimy, co się dzieje. Nie zawsze jesteśmy w stanie od razu wyłapać. Czasem spojrzymy w lusterko, o Jezu, i zaskoczymy dopiero, że trzeba ruszyć. Tak więc dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie na temat takiego stawania na światłach, czy stawania na górce. Czy zawsze powinniśmy w ten sposób stawać, jak MotoJitsu pokazał, czy może to, co ja pokazuję, jest również dobre, gdzie mamy już nogę przygotowaną na zapięcie biegu, drugą ręką możemy się podtrzymywać, tą trzymamy hamulec. Dzięki wam, Dzięki wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę pod filmem. Na razie, cześć!